Mam go! To duży żółw! Za każdym razem, gdy wyskakuję z kajaka i znajduję się pod bagienną powierzchnią, ogarnia mnie przerażenie. Wow! Nie dlatego, że boję się wielkiego drapieżnego gada, którego najprawdopodobniej złapałem. Nie, nie. Żółwie jaszczurowate wcale mnie nie przerażają. Najbardziej przeraża mnie stworzenie o obcym wyglądzie, które może ukrywać się w gąszczu roślin stawowych i które znane jest jako kąsacz palców u stóp. Wiecie, co to jest, prawda? To mój stary, odwieczny wróg. Kąsacz palców. Naukowo znane są jako gigantyczne pluskwy wodne, koszmarne stwory, które krótko przedstawiliśmy w przeszłości. Jedno ze zwierząt, których stale i szczerze się boję. Nikt przy zdrowych zmysłach by tego nie zrobił. Wolałbym zostać ugryziony przez aligatora niż przez to coś. Ze względu na ich kosmiczny wygląd, odnóża przypominające haki i ogromny pysk, którym można zadać niewiarygodnie bolesne ugryzienie, uwierzcie mi, nie jest to coś, na co chcielibyście się natknąć, bawiąc się na bagnach. Ale oczywiście paczka kojota nieustannie prosi, żebym pokazał światu, jak bolesne jest to ugryzienie. A przy okazji, jak sobie z nim poradzić, jeśli kiedykolwiek będziesz miał pecha i go doświadczysz. Te żyjące w wodzie owady można spotkać na całym świecie, a mam szczęście, że w Kostaryce występują bardzo powszechnie. Więc razem z załogą wyruszyliśmy w ciemność nocy, kiedy one aktywnie polują, żeby sprawdzić, czy uda nam się jednego znaleźć. Dużego, który z pewnością dałby mi lekcję do zapamiętania. No dobrze, szukam gigantycznej pluskwy wodnej, znanej również jako kąsacz palców u nóg. Jestem prawie pewien, że widziałem jedną tuż po drugiej stronie tej kłody. Teraz jest tuż po drugiej stronie tych roślin. Teraz spróbuję wejść na tę kłodę. Widzicie tę powaloną kłodę? To powinno mnie ustawić w idealnej pozycji. Nie chcę tutaj nic zakłócić. Spróbuję użyć tej siatki, żeby ją zgarnąć. Mam ją! Mam ją! Wow, duża jest! Czekajcie, idę do was! Uuu! Czekajcie! Straciłem równowagę! Jest tu! Oj, nie ma jej w sieci! Wejdź tam, wejdź tam! To jest potworny pluskwiak wodny! Spójrzcie na jego rozmiary! Wielkie nieba! Poczekajcie, muszę ją wyciągnąć z sieci. Dajcie światło, światło! Spójrzcie na to stworzenie! Przybysz z innej planety. Ręka mi się trzęsie. To gigantyczna pluskwa wodna, znana również jako kąsacz palców u stóp.